Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o darmowym skinie dla osób z karnetem bojowym. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat nadchodzącego darmowego skina dla wszystkich posiadaczy karnetu bojowego, czyli skina Erena z Ataków Tytanów, który już za niecałe dziesięć dni będzie dostępny dla wszystkich jego posiadaczy, a do tego powiemy sobie o wczorajszych nowościach, jakie pojawiły się w Fortnite po nowej, małej aktualizacji. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przypadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta fałdolców w formie prezentów w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie szesnastej trzydzieści pięć i pamiętajcie, że już dzisiaj o godzinie dziewiętnastej pojawi się live na kanale Migao. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, obecny sezon drugi rozdziału czwartego trwa już dobre kilka dni, jak nie nawet kilka tygodni, co wprost podpowiada nam, że już niebawem będzie dostępny nikt inny jak oczywiście ukryty skin tego obecnego karnetu bojowego. Ze względu na to, że sama skórka już na dniach będzie dla was dostępna do odblokowania, to dzisiaj głównie poruszymy sobie ten temat, lecz zanim do tego przejdziemy, to powiemy sobie o wczorajszej aktualizacji zawartości z nowymi zadaniami tygodniowymi, fabularnymi oraz oczywiście darmową nagrodą. No i tak, same zadania jak zwykle pojawiły się wczoraj o godzinie dokładnie piętnastej i od tamtego momentu każdy z was może zaczerpnąć dawki poziomu na konto, a wraz z tą taką mini aktualizacją gracze otrzymali jeszcze dodatkowe zadania fabularne, które pojawiają się co kilka tygodni w grze. No i do tego wszystkiego jeszcze niektórzy gracze otrzymali jeden darmowy przedmiot od Fortnite'a i jest to dokładnie spray, którego otrzymali gracze za niedawne wydarzenie, które pojawiło się w grze, a cały ten temat przedstawił nam bardziej dokładnie FireMonkey na swoim profilu na Twitterze. A dokładniej FireMonkey na Twitterze dał znać, że Epic Games właśnie zaczęło przyznawać graczom spray, którego możecie zobaczyć teraz w tle i tej nazwy nie będę wymawiał, ponieważ nie wiem, jak się to dokładnie czyta i nie chcę tutaj lekko tego przekręcić, i którzy brali udział w wydarzeniu o nazwie Bitwa Społeczności. Jak sam on dodaje w dalszej części postu, było to jakieś stare zaległe wydarzenie, które teoretycznie dawno temu miało mieć swoje zakończenie i same nagrody dopiero po takim czasie zostały dodane na konta wszystkich uczestników tego wydarzenia, ale to oczywiście nie koniec, ponieważ Fortnite dokładnie w ostatni poniedziałek w godzinach wieczornych postanowił, że wprowadzi nadchodzącą aktualizację dwadzieścia cztery kropka dwadzieścia na serwery startowe, co oznacza, że sama aktualizacja zostanie wydana w przeciągu następnych siedmiu, maksymalnie ośmiu dni od tamtego momentu. My gracze wiemy już, kiedy dokładnie trafi ta aktualizacja do gry i jest to następny wtorek jedenastego kwietnia o godzinie dziesiątej rano i wiemy to, bo wtedy kończy się event wielkanocny, a informacja o tym, że aktualizacja trafiła na serwery startowe, tylko potwierdziła tą informację, że będzie on dokładnie tego jedenastego Kwietnia. Wspominam tutaj o tym, ponieważ nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale to właśnie wraz z dodaniem tej aktualizacji do gry ma zostać również udostępniony ukryty skin obecnego karnetu bojowego, którego bardzo dokładnie i szczegółowo wam dzisiaj po prostu omówię. Ponieważ tak jak wspomniałem na samym początku filmu, dzisiejszy odcinek głównie poświęcimy sobie na temat ukrytego skina obecnego karnetu bojowego sezonu drugiego w rozdziale czwartym, czyli Erena z Ataków Tytanów, bo sama skórka już na dniach będzie dla nas dostępna do odblokowania. A dokładniej nie wiem, czy wiecie, ale obecnie po wejściu do gry i wejściu w zakładkę karnetu bojowego możemy sobie przeglądnąć, ile dokładnie czasu zostało do ukrytego skina karnetu i jak sami możemy zobaczyć na moim ekranie, zostało tam dokładnie jedenaście dni. Oczywiście jedenaście dni od momentu, w którym ja zacząłem dla was nagrywać cały ten odcinek, a przeważnie filmy publikuję dla was dnia kolejnego, czyli dzisiaj licznik ten powinien już wskazywać około dziesięć dni, chyba że sam odcinek został przeze mnie opublikowany jeszcze później. Tak czy inaczej, według daty widniejącej w tamtym miejscu możemy dowiedzieć się, że sama skórka będzie dostępna dla graczy dokładnie piętnastego kwietnia, czyli dosłownie dwa dni po wystartowaniu już nowego wydarzenia o nazwie Coachella i Fortnite, o którym więcej informacji powiedzieliśmy sobie na wczorajszym odcinku na tym oto kanale. No i tutaj pojawia się bardzo dziwna rzecz w samym ukrytym skinie, ponieważ jest to pierwsza taka sytuacja w życiu, w której ukryta skórka jest publikowana dla nas nie w środku tygodnia, czyli we wtorek lub czwartek, tylko według daty dopiero w sobotę. To właśnie w sobotę około godziny czternastej lub piętnastej, bo o takich godzinach pojawiają się wszystkie zmiany w grze, zostanie udostępniona niewielka aktualizacja zawartości, po której gracze otrzymają dostęp do wszystkich nowych zadań na te oto darmowe nagrody dla posiadaczy karnetu bojowego. Od tamtego momentu każdy z was, oczywiście każdy posiadacz karnetu bojowego, po wejściu do zakładki zadań w grze zobaczy nową ikonkę, na której będzie przedstawiony skin Erena i w tamtym miejscu pojawią się wszystkie zadania na jego odblokowanie. Co do samych przedmiotów kosmetycznych, jakie znajdują się w jego zestawie, to na teraz w tej pierwszej karcie jest oczywiście skin, sztandar, kilof, plecak, malowanie do broni, emotka rzucana, emotka taneczna oraz graffiti, co daje nam razem osiem nagród dla posiadaczy karnetu bojowego. No i tutaj jeszcze o tym nie wspomniałem, to jak ktoś jeszcze nie wie, to wszyscy ci, którzy będą chcieli odblokować tego ukrytego skina karnetu bojowego, jak i ogólnie wszystkie przedmioty, które wam wymieniłem, żeby je odebrać, gracze będą musieli wykonać kilka banalnie prostych zadań, które pojawią się w tamtej karcie, o której wcześniej wam już mówiłem. No i co ciekawe, w ostatnich dniach na Twitterze i ogólnie w internecie pojawia się mnóstwo teorii na temat tego, że ten ukryty skin obecnego karnetu bojowego nie będzie miał tylko tej jednej karty, która już tam jest widoczna, tych przedmiotów, tak jak teraz, tylko będzie miał aż dwie karty, tak jak oczywiście Geralt z Rivii z poprzedniego sezonu pierwszego. Wszystko dlatego, że już teraz po wejściu w tamto miejsce, gdy najedziemy sobie na samego skina Erena, zobaczymy dodatkowy komunikat zaraz niżej, w którym jest informacja, że ma on style do wyboru, a sama skórka przy sprawdzaniu nic nie pokazuje. Oznacza to oczywiście, że sam skin ten, którego tutaj widzimy, niekoniecznie od razu posiada swój dodatkowy ubiór w grze, bo jak miałby go od razu, to byłby on widoczny po odczekaniu chwili na skinie, a jak sami możecie zobaczyć w tle, skórka ta się totalnie nie zmienia w tamtym miejscu. Skoro skin ten ma mieć swoją dodatkową edycję stylu, to raczej na pewno musi pojawić się druga karta tamtego skina, bo nawet i w ostatnich sezonach, gdy Fortnite wprowadzał inne takie skiny, zawsze dodatkowy styl danego skina był w tej drugiej karcie, która dopiero pojawiała się później. Pamiętajcie jednak, że jest to obecnie taka mniejsza teoria, bo Fortnite zawsze dawał nam od razu wszystkie karty ukrytego skina, a tutaj pierwszy raz pojawiła się taka sytuacja, I jest tylko jedna karta, bo nawet w poprzednim sezonie Geralt z Rivii miał swoje dwie karty, lecz ta druga była po prostu dla nas niewidoczna. Obecnie jednak nie mamy za dużo informacji w samym temacie ukrytego skina karnetu bojowego, więc niestety, ale tego tematu nie przedstawię wam jakoś za bardzo szczegółowo, tym bardziej, że nie znamy ani jego zadań, ani drugiej karty, ani szczegółów w całym tym temacie. Dopiero gdy do gry zostanie wprowadzona aktualizacja dwadzieścia cztery kropka dziesięć jedenastego kwietnia o dziesiątej rano, my gracze dostaniemy stuprocentowe potwierdzenie odnośnie całego tego tematu i dowiemy się wtedy również, czy jego data publikacji ulegnie zmianie, ale wydaje mi się, że raczej nie. To jednak nie koniec zmian i nowości, jakie pojawią się w grze z okazji wypuszczenia ukrytego skina karnetu bojowego, ponieważ poza samym skinem i ogólnymi nagrodami w grze, to na wyspie pojawi się nic innego jak mityczny jego przedmiot. Mowa tutaj dokładniej o tym nowym grapplerze, o którym słyszeliście już bardzo dużo przed startem obecnego sezonu drugiego, jak i w sumie to po jego starcie, i sam przedmiot został nawet przedstawiony na oficjalnym zwiastunie tego sezonu, który jest teraz. Sam grappler będzie działał naprawdę mega i to mega kozacko i ja sam czekam, aż zostanie on udostępniony w grze i pamiętajcie, że przedmiot ten będzie w klasie mitycznej, co oznacza, że może on występować albo tylko w jednej sztuce na mecz, albo normalnie w skrzynkach in luzem na wyspie. To jak dokładnie to będzie wyglądało, dowiemy się już po samym dodaniu nowego skina do gry i przedmiotów, bo jeżeli przedmiot ten będzie występował w jednej sztuce, to może on być za zlikwidowanie postaci Erena na wyspie, który ogólnie pojawi się jako nowy N P C i to okaże się już po samym dodaniu skina do zdobycia dla graczy. Dodam tutaj, że z samej aktualizacji dwadzieścia cztery kropka dwadzieścia na kanale pojawi się jeszcze jeden specjalny odcinek w nadchodzący weekend i w tamtym odcinku przedstawię wam wszystkie najważniejsze szczegóły, które zostały zmienione w temacie tego ukrytego skina. Sam film będzie dwa dni przed aktualizacją, więc będziecie mieć też świeże informacje i pamiętajcie, że sama aktualizacja poza ukrytym skinem karnetu bojowego wprowadzi do gry jeszcze ogrom innych ciekawych zmian, które my gracze już w większości znamy i poznacie je właśnie na tym odcinku, który pojawi się w nadchodzącą niedzielę. Dlatego też dopiero przygotuję dla was ten odcinek i poczekam, bo do niedzieli na pewno pojawi się jeszcze ogrom innych ciekawych informacji, które znów przedstawią nam jakieś ciekawe zmiany w grze, które zostaną dodane dopiero po aktualizacji dwadzieścia cztery kropka dwadzieścia. No i pamiętajcie, że jeżeli będzie bliżej już do samego ukrytego skina karnetu bojowego, to postaram was się o tym poinformować jak najszybciej tylko się da, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na sto procent nie przegapicie żadnych kolejnych ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, bo filmy są tutaj każdego jednego dnia i też pamiętajcie o tych informacjach w temacie ukrytego skina. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów na tym kanale, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o ukrytym skinie obecnego karnetu bojowego sezonu drugiego i czy według waszego uznania skórka ta otrzyma jeszcze jedną dodatkową kartę, w której pojawią się dodatkowe nagrody samej skórki, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej. Yo!